1. <clears throat> Siemaneczko, to ja, BloodGame. Dziś będzie odcinek bez żadnej gry. Chcę wam coś powiedzieć. Bo jest ze mną dziewczyna, która sobie leży, może się z wami przywitać.
Cześć, siema, pozdrawiam.
O, macie pozdro od mojej dziewczyny. No, znaczy, inaczej, raczej od narzeczonej. Przepraszam, wyciszę swój telefon. <clears throat> Pamiętacie, jak nagrywałem jakiś odcinek, jakiś tam, i mówiłem, że nie uda mi się odzyskać starego kanału. Właśnie powiem wam, że się wziąłem za to i prawdopodobnie jak mi się uda, bo tutaj, nie tu, wyskakuje mi takie coś, co nie? Od razu wam pokażę. I nie mam tych numerów już w ogóle. I nie mam w ogóle jak się zalogować do tego konta. Więc poprosiłem pomoc Google. Poprosiłem pomoc Google. Znaczy, poprosiłem ich o pomoc, żeby mi pomogli, bo tak tego nie zostawię. Ten kanał leży prawie od 2 lat bez żadnego nagrywania. A jakby powrócił ten kanał, to tutaj na tym kanale, co jesteśmy, skończymy The Forest sezon trzeci. A tutaj możliwe, że jeszcze zostanę przy starym niku na jakiś czas i tu zacznę nagrywać filmy. Ale nie obiecuję tego, bo będę prawdopodobnie czekał tydzień czasu na odpowiedź od Google. O Google, One czy coś takiego. Jeżeli się uda wygrać mój kanał, który ciule nie chcą mnie zalogować, oj, przepraszam, to może będzie tak, że powrócę na stary kanał. Więc tyle chciałem wam do przekazania. Jutro wleci może jakiś odcinek, więc no. Więc do zobaczenia i cześć w następnych odcinkach. Zasubskrybujcie, zalajkujcie i kliknijcie ten dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o nowych filmach. Więc siemano.